Mariusz Olkiewicz, InTheCage kropka p l. Znajdujemy się we Wrocławiu tuż po oficjalnej ceremonii ważenia przed galą F E N dwadzieścia sześć, a jest z nami prezes Paweł Jóźwiak. Witam serdecznie.
Dobry wieczór, witam wszystkich serdecznie.
No jest Wrocław, y, więc wiadomo, że będzie ogień, genialne ważenie, świetna muzyka, świetne nagłośnienie. Naprawdę czuć już były te emocje.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję bardzo. No dokładnie, mi też im wyżej w kartę walk te emocje już coraz bardziej mi się podnosiły, także cieszę się, że udało nam się zestawić takie fajne zestawienia sportowe i już nie mogę się doczekać po prostu. Niech ta noc szybko mija, niech już będzie ten pierwszy gong, niech już wskakują nasi gladiatorzy, niech robią robotę, bo naprawdę będzie moc jutro.
Udało się praktycznie chyba całą kartę utrzymać bez większych zmian. No wypadł Paweł Trybała, ale zastępstwo godne.
Trady- tradycyjnie. <laughs> Po raz drugi w ciągu półtorej roku, no trochę pech tego zawodnika, ale do trzech razy sztuka zobaczymy, co się nie udało dwa razy, może się uda za trzecim razem.
Natomiast jest to Marcin Krakowiak, że mocne e, zastępstwo. Pytałem Marcina, no on powiedział, że w razie ewentualnego zwycięstwa jest zainteresowany walką z Pawłem.
No nie wiem, no Paweł bardziej chciałby chyba, bez względu na, bez względu na wynik, to chciałby chyba z Jarkiem Lechem stanąć, tak, do tego pojedynku, a może z Krakowiakiem to później, no zakładając, że wygra oczywiście, bo tego nie wiemy, no ale y, Trybsonowi zarzucano, że wycofał się z tego pojedynku, że się wystraszył.
Kwestia kategorii wagowej chyba.
Ja to absolutnie dementuję, znam sprawę. Paweł dostał kontuzji i naprawdę nie mógł wyjść do klatki i w przyszłości chętnie z, y, z Lechem skrzyżuje rękawice.
Rozmawiałem z Szymonem Duszą, pytałem, no zwycięstwo z Kamilem Gniadkiem zamyka opcję innych walk niż walka z mistrzem. Jak chcecie to rozwiązać? No bo Szymon powiedział, że nie, że nie ma mowy w ogóle, żeby walczyć z Andrzejem.
No to będzie problem, tak, bo to nie są tylko koledzy z jednej grupy menedżerskiej, z jednej federacji, tylko to są przyjaciele, także to będzie ciężki orzech do zgryzienia. No zobaczymy, jak to rozwiążemy. Na razie dajmy Szymonowi stoczyć pojedynek z Kamilem Gniadkiem, nie uprzedzajmy faktów, zobaczymy, jak to wszystko się rozwinie.
Natomiast co w wypadku zwycięstwa Kamila Gniadka, bo wtedy się nam pisze rewanż, na który no Kamil na pewno gorąco liczy.
No zgadza się, Kamil liczy na ten rewanż. Andrzej powiedział, że może dać mu rewanż, ale niech najpierw Kamil coś wygra. Nie wiem, czy wystarczy na to pojedynek wygrana tylko z Szymonem, ale myślę, że to będzie bardzo duży argument i wtedy też usiadamy do stołu i rozmawiamy.
No z tego co mi wiadomo, prezes ociepla stosunki ze wszystkimi innymi organizacjami. Nie wszystko idzie w dobrą stronę, dogadywanie się, wymiana zawodników z różnymi organizacjami, więc zapytam to, to o co najwięcej osób pyta tak naprawdę w kwestii Tymka Łopaczyka, który gdzieś w mojej opinii jest faworytem tego turnieju The Best of the Best, który startuje już dzisiaj o dwudziestej trzeciej na T V P Sport. I co w wypadku zwycięstwa, czy dogadacie się z A C A?
Uważam, że wszystkie organizacje polskie, a czy nawet takie, które są zagraniczne jak A C A, a robią galę W Polsce muszą się jakoś dogadywać, muszą się nawzajem szanować, muszą szanować swoje kontrakty, a wręcz współpracować, tak? I my jakoś wytoczyliśmy nowy trend współpracy z organizacjami, współpracujemy teraz z Tomkiem Babilońskim, współpracujemy z A C A, no także tak jak wcześniej wspominałem, jeśli Tymek wygra ten turniej, czemu, czemu mu bardzo życzę, to wiadomo, że my zawodnika na stałe na kontrakt nie oddamy i A C A też to rozumie i Tymek to rozumie, ale na pewno pozwolimy mu tam zawalczyć, czy raz, czy drugi, będziemy się dogadywać, to nie będzie z tym żadnego problemu.
Wiadomo, że bilety, sprzedaż biletów to przy okazji e, wszystkich gal M M A tak naprawdę w Polsce e, jest to jakiś taki języczek uwagi, każdy sprawdza, liczy, wchodzi czy na Eventim, czy na e-bilet, czy gdziekolwiek. Natomiast no, wy przy Wrocławiu macie totalny luz.
Nie no, nie wiem, czy mamy luz, bo i we Wrocławiu polegliśmy y, półtorej roku temu. Był niefortunny termin, Liga Mistrzów. Polec można wszędzie, tak? My oprócz kilku wpadek, między innymi ten Wrocław i jeszcze z dwie gale, nigdy nie mieliśmy problemu z frekwencją i śmiało można powiedzieć, że y, po K S W jesteśmy drugą organizacją, jeśli chodzi o frekwencję w Polsce i tutaj wszystkim pozostałym organizacjom daleko do nas, tak? I tutaj nie, nie ma co się oszukiwać. Bo nie mówię o galach freakowych, bo tego, tego, tego nie liczę, bo to jest dla mnie zupełnie inna bajka, nie?
Ostróda postawiła bardzo wysoko poprzeczkę, no ale zawsze to gale wrocławskie są galami roku, jeżeli chodzi o, o F E N i zawsze są nominowane do gal roku w ogólnych rankingach wszelkich, wszelkich portali. Ta karta ma wszystko, aby właśnie to zdobyć, biorąc pod uwagę to, że konkurencja radzi sobie, no jest zmienne szczęście. Mam na myśli największego konkurenta, no jeżeli Zagrzeb i Gliwice nie pykną, to jutrzejszy Wrocław, jeżeli wypadnie tak jak zawsze, to ma duże szanse.
Nie, no jasne, to my tam już się wyleczyliśmy z zazdrości o konkurencję, w jakieś tam chore gonienie i tak dalej. Skupiamy się na sobie, robimy swoje. Ta karta na papierze wygląda bardzo dobrze. Jestem przekonany, że y, do tej pory y, tego roku w Polsce jeszcze nie było tak mocnej karty walk, tak? Jutro zobaczymy, jak to z papieru przeleje się na walkę w oktagonie. No i zobaczymy, co później się wydarzy do końca roku, co inne organizacje pokażą, tak? Bo jeszcze zostało do końca trzy miesiące, także wszystko jest możliwe, no ale my kończymy bardzo udany rok, bardzo mocną galą i mam nadzieję, że jutrzejsza gala będzie ukoronowaniem naszej bardzo ciężkiej pracy w dwa tysiące dziewiętnastym roku i że będzie taką wisienką na torcie i dla fanów, i dla nas, dla właścicieli federacji również.
Jaki plan na przyszły rok? Ile gal? cztery, pięć?
Zwiększamy tempo, w przyszłym roku planujemy zrobić pięć gal. Jedna duża gala już w marcu na nowym terenie, jutro ją oficjalnie ogłosimy, a w międzyczasie jeszcze w styczniu chcemy zrobić coś mniejszego albo i nie, ale jeszcze do końca nie, nie, nie znamy lokalizacji, bo rozmawiamy z kilkoma partnerami, z kilkoma miastami, także jutro ogłaszamy galę marcową, dużą.
No właśnie, dostałem gdzieś jakąś nieoficjalną informację, że zagrożona jest gala w Warszawie, że Warszawa, F E N może do Warszawy nie zagościć w przyszłym roku.
Nie no, w Warszawie robiliśmy cztery lata pod rząd i tak naprawdę były nam te gale potrzebne, żeby promować brand, bo to stolica i tak dalej. W stolicy już jesteśmy mocni, zapełnialiśmy Torwar już kilkukrotnie. Także wydaje mi się, że ja, rok sobie zrobimy przerwy na inne grunty, a Warszawa troszeczkę zada za nami zatęskni, to nic się nie stanie. Także, także spokojnie.
Może, może coś w tym być faktycznie, może za, Warszawa zatęskni i, i wtedy chętniej przyjmie F E N z powrotem. I ostatnie pytanie, no bo wiem, że coś się w interesie ruszyło, dlatego pytam, jaki jest procent spłaty długu Normana Parke?
No jest, jest duży. Norman spłacił jakąś tam znaczną część, także jest między nami ok, jak dotrzyma słowa i rozliczy się jeszcze do końca, tak jak obiecał, także w ogóle będzie już tam zapomniana ta cała zadra i tak dalej. Norman jest jaki, jaki jest, nie tylko my mieliśmy z nim kłopoty, K S W też cały czas ma, zobaczymy, jak to się wszystko rozwinie. Także świadczy to jednak o tym, że nasi prawnicy nie są najgorsi, skoro od Normana wyciągnęliśmy pieniądze, że dobrowolnie spłacił. Myślę, że z Normalnym, Normanem może być różnie w przyszłości, także nie wykluczamy nawet opcji, że kiedyś tam dla nas jeszcze zawalczy, tak? Bo pamiętajmy, że Norman jest nieobliczalny, nigdy nie wiadomo, czego się po nim spodziewać i tak naprawdę wszystko, wszystko jest możliwe.
To być może jego największa zaleta. I na koniec w takim wypadku zaproszenie na galę naszych widzów i waszych, no bo biletów już pewnie wiele nie zostało, ale tak jest, ale w postaci oglądać można.
Końcóweczka, kilkadziesiąt sztuk. Dokładnie. Słuchajcie, zapraszam Was wszystkich bardzo serdecznie. Jutro Hala Orbita, ostatnie bilety jeszcze dostępne, a kto nie da rady, to przed telewizory startujemy o godzinie dziewiętnastej, Polsat Sport Fight, potem godzina dwudziesta, Polsat Sport i Super Polsat, Super Polsat, antena, którą ma każdy w, polski, w polskim domu. Naprawdę wspaniałe sportowe widowisko. Jestem przekonany, że ta Hala Orbita jutro odleci. Dziękuję bardzo i serdecznie zapraszam, Paweł Jóźwiak.
Tak jest, nie możecie tego przegapić. Wrocław zawsze niszczy. Dzięki wielkie.
Dzięki bardzo.